No, święto świń, proszę bardzo.
Święto świń. Kto to słyszał skandal granda, narodowy sztandar zdjęto, bo w Siedlcu jak jaka panda, świnia będzie miała święto.
No dobrze, no dobrze, no.
Ładnie? Ale nie od razu z taką krytyką, no.
Nie. Jak początek, tak, nie.
Troszkę kultury.
Jak początek to jest w ogóle super, no dobrze.
Troszkę świnia będzie miała święto.
Miała święto, no dobrze, no.
Przecież świnia to epitet.
Tak.
Kto o świni dobrze powie? Zaprzeczy i autorytet, że jest świnią, gdy się dowie.
Tu trochę takie do...
Czy polityk...
No dobrze.
Zobacz, przeczytam cały...
Nie tak do przemyślenia, bo to naprawdę coraz trudniej lecisz.
Ale państwo stracą wątek, jak cały czas będziesz mi przerywał ten wiersz.
Aha, dobra, no cicho, no. Ja się nie mogę doczekać puenty, no ale dobra.
Że jest świnią, gdy się dowie.
Proszę.
Czy polityk, czy profesor, chociaż świnią jest bez przerwy, zaraz jak jaki agresor uruchamia swoje nerwy.
No.
Tu wśród was, prawda kolego, mamuśka czy mamin synek, jakby doszło co do czego, też się znajdzie parę świnek.
No dobrze, no i co, i co?
Ale jakoś tak słabo.
No słabo, no bo też i poezja marna, no ale nic, lećmy, no.
Dlaczego mogę nie czytać do końca.
Wójt państwa zapraszał na wieczór autorski Artura Barcisia, no nic, dobrze, no dobrze.
Cicho, no już, ale to jest na tę okazję do tej.
No. W przyszłym roku nikt nie przyjdzie. No dobrze, ale lećmy, no.
Bo cóż, świnka, ot prosiątko, jest jak człowiek, z Siedlca, z Gdyni, rzec by można niewiniątko, dopóki się nie ze świni.
O. O, już lepiej.
Więc świętujmy dzisiaj świnkę, co nam daje boczek, szynkę, co się dla nas stara, tyje, na baczność przed nią, jak straż, bo czasem ona ma twarz, a my ludzie mamy ryje.
Proszę, Adam Mickiewicz z Siedlca, proszę bardzo. Nie, zobacz, jednak nie, zobacz, nie, pozazdroszczę ci, ja ci pozazdrościłem, naprawdę.
No i co? A jak szydził? Szydził, prawda? Szydził, że byle co.
Tu pan najbardziej się cieszy, mówię, że mi się podobało, widzisz.
O! No to jak wam się tak podobało, to mam jeszcze jeden wiersz.
O Jezus Maria. No naprawdę masz jeszcze jeden?
O miłości. Tak, o miłości.
O czym? A, no dobra, o miłości to może być.
O miłości.